Cześć wszystkim! E, Dzisiaj robimy taki tor zamiast drugiej części, tor domu, bo reszta, jakby druga część mi się usunęła i nie wiem, gdzie to polazło, a jak próbowałam odzyskiwać, niestety się nie udało. A więc tutaj widzicie właśnie, jak was oprowadzam po dole, bo tutaj na dole da, dodałam ten prysznic, a więc to też przyszło na korzyść. Dodałam właśnie tam taką skrytkę. Tutaj jest ten pokoik i ogólnie straciłam to, nie wiem, jak to się stało, a jak próbowałam odzyskać, to nie wiem, nie wiem, czemu nie można było. Straciłam tą, e, to jakby w czerwcu, maju, a tutaj jest dla Was niespodzianka taka, bo tego jakby nie widzieliście. A więc teraz i zaraz Wam pokażę też inne pokoje. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeśli tak, oczywiście dajcie łapki w górę, komentujcie, który z Was jest ulubiony pokój, co powinnam dodać, co powinnam odjąć, bo zawsze jestem yy, happy na Wasze rady. Pa, pa!